Nad tym, co chcemy zrobić dla Polski. Ale kiedy zastanawiamy się nad tym, co przed nami, to też i naturalna okazja, aby podsumować to, co za nami. Dlatego szczególnie cieszę się, że spotykamy się właśnie tu, w Katowicach, niejako po 4 latach od tego wydarzenia, kiedy wiatry historii, jeśli można tak powiedzieć, tutaj zawiały i rozpoczęły te zmiany w Polsce poprzez dyskusję, która tutaj jakże gorąco rozpalała uczestników ówczesnych debat i planujących zmiany w naszej ojczyźnie. I możemy zadać sobie pytanie, bo takie pytanie rodzi się w sposób naturalny, na ile te wówczas plany, te konkretne zapowiedzi, które były tutaj wyrażane, na ile one znalazły odzwierciedlenie w rzeczywistości. Bo to jest pytanie o to, co ma fundamentalne znaczenie w demokracji, o czym mówił pan prezes Jarosław Kaczyński, mianowicie o wiarygodność. Wiarygodność to jest ta wartość demokracji, która sprawia, że nie jest ona fasadą, ale staje się realnym mechanizmem, który odpowiada na rzeczywiste potrzeby społeczne, rzeczywiste potrzeby obywateli i w ramach wielkiego wyzwania, przeszkód, jakie oczywiście stawia rzeczywistość, punkt po punkcie formacja polityczna odpowiedzialna i wiarygodna realizuje swoje cele i zadania. I w tym sensie przychodzi nam dziś znowu dyskutować o tym, co przed nami, o tych licznych planach rozwojowych, bo mamy bardzo wiele jeszcze do zrobienia, ale też jest to dobry moment, aby powiedzieć o tym, co za nami, na ile te nasze wówczas zarysowane plany i działania udało się urzeczywistnić. Na pewno o tym będą też jeszcze mówić dzisiaj pani premier Beata Szydło i pan premier Mateusz Morawiecki, bo mamy naprawdę bardzo wiele mierzalnych faktów pokazujących na to, że dobra zmiana to nie jest tylko dobra zmiana w nazwie, ale to jest dobra zmiana w rzeczywistości, to jest dobra zmiana mierzalna, którą można udowodnić twardymi liczbami. Pozwólcie Państwo, że niektóre z tych celów, które wówczas stawialiśmy sobie, przypomnę i zderzę je z działaniami, jakie podejmowaliśmy w obszarze naprawy państwa. Bo jednym z celów, jaki wówczas bardzo mocno wybrzmiewał w trakcie debat, na licznych spotkaniach i dyskusjach, to była reforma państwa. Mówiliśmy, że chcemy, aby państwo było efektywne, aby było państwem sprawnym, aby było państwem prawym i sprawiedliwym, aby było zaprzeczeniem tego, o czym mówili poprzednicy, nasi poprzednicy u władzy, kiedy sami przyznawali, że to jest państwo teoretyczne, państwo, które praktycznie nie działa, państwo, które obraca się niejako tyłem do obywateli i zajmuje się sprawami wyłącznie elit i oligarchicznych interesów. Otóż mówiliśmy, że chcemy takiego państwa, które będzie gwarantem bezpieczeństwa wszystkich obywateli, które będzie chronić ich interesów, które będzie bronić zwłaszcza tych, którzy są bezradni, bezbronni, słabi, Które będzie potrafiło upominać się właśnie o prawa również tych słabszych.